Hej, z tej strony Bachus, witam was w kolejnym materiale. Tym razem materiał, w którym zaprezentuję wam dwie nowe bronie w G T A Online, ponieważ jak wam mówiłem i się to sprawdziło, ósmego stycznia dostaniemy dwie nowe bronie. I co jest? Proszę państwa, mamy dwie laserowe bronie w G T A Online. Tak jest. Mamy piekielny kosiarz za cenę czterystu czterdziestu dziewięciu tysięcy i minigun laserowy za pół miliona. Ja pierdzielę. No dobra, nie ma co się opierdzielać, kupujemy te dwie bronie. Wydamy na to milion. I zobaczcie, ile mam hajsu na koncie. I aha, kupiłem platynowy kolor, zajebiście. Pyk. E, ogólnie chodzi o to, że pobiłem chyba rekord świata w czymś, ale nie jestem jeszcze pewien. Ale właśnie filmik pojawi się w, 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 w piątek albo sobotę z tego, więc oczekujcie. Dobra, mamy dwie laserowe bronie. E, nie wezmę różowego koloru, dlatego że nie mam dwunastu lat, tylko trochę więcej. Więc weźmy sobie po prostu zwykły kolor. E, piekielny kosiarz też ma kolorki, ale oczywiście biorę ten zwykły. Nie ma co tam się opierdzielać. A więc zaczynajmy taki mały teścik. Piekielny kosiarz na sam początek. Autobusy nie mają szans. Yy, kierowcy Hammera także nie mają szans, więc jak widzicie, ta broń jest O P. A tak na serio jest to zwykły S M G. Nie macie się czym przejmować, ta broń nie jest w żaden sposób O P. E, to samo jeżeli chodzi o miniguna. Dokładnie takie same obrażenia, dokładnie taka sama szybka strzelność, odrzut, e, znaczy rozrzut raczej tych pocisków jest dokładnie taki sam. E, ale bardzo mnie dziwi jedna rzecz. Piekielny kosiarz, jeżeli jest to broń laserowa, to moim zdaniem te pociski powinny lecieć w ten sam punkt. Jak widzicie, te pociski lecą gdzie chcą. Więc nie jest to zbyt takie przyjemne. Jeżeli jest to broń laserowa, to moim zdaniem te pociski powinny być bardziej celne. A jak widzicie, no niestety nie są te pociski zbyt celne. Oczywiście każda inna broń też ma rozrzut, ta też. Te pociski lecą gdzie chcą. Dobra, zobaczcie. Mamy dwa, yy, dwa radiowozy. Pierwszy. Wybuch. Zabijmy tych na szybkości. Nie wiem, gdzie oni są. Zostawcie mnie! Leave me alone! Dobra. Bierzemy sobie tego miniguna. Dokładnie to samo. Obrażenia są dokładnie takie same niestety, więc te bronie z jednej strony jest to dobre, że te bronie nie są zbyt O P, a z drugiej strony jest to słabe, bo skoro wprowadzają nowe bronie, no to powinny one coś robić, oprócz tego, że są, prawda?
I na koniec dla wszystkich taka informacja. Moim zdaniem te bronie nie powinny być w tej grze, ale wolę je niż na przykład opresora. Jeżeli miałbym coś usunąć, to bym usunął opresora niż te bronie. Dobra, więc tyle ode mnie. Mówię do was Bachus, dzięki za oglądanie. Hej!